Dobra, siemanko. Dzisiaj chciałem załatwić sprawę mocowania tych, tej przeciwwagi, nie? Bo tak, jak widać, zrobione jest na sztukę, a trzeba to w końcu zrobić. Chcieliśmy użyć tych oryginalnych takich dziur do mocowania. Teraz, żeby nie targać tego, to przyrzucę tutaj jakąś płytę dam i zrobić po prostu jakieś mocowanie, żeby było ok. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to, jak to je rozwiązać. Wiecie co, kombinu... Luna! Kombinowaliśmy z tym, chcieliśmy takie tutaj wygiąć jakiś kawałek płaskownika i tak dalej, ale tutaj wygrzebałem oryginalne gwinty, chyba żeby dołożyć przeciwwagę. I tak będzie tutaj. To troszkę będzie wystawało. No inaczej nie da, nie możemy ich ten. No ale spoko, jeszcze w środek się dowali jak coś. Jeszcze troszkę tej przeciwwagi, jeżeli trzeba będzie. I pręta. Musimy kupić osiemnastkę. I przedłużymy, złożymy, skręcimy i będzie subcio. No więc spoko, będzie fajnie zamontowane na lejtuniu. A teraz idę chyba robić webasto, bo muszę je rozkręcić i w końcu muszę je zrobić, żeby działało. Bo jesień się z-, będzie zbliżała, zimno. A w koparce nie może być zimno, warunki trzeba mieć jakieś, co nie? Dobra. Czyli tędy jest podawane paliwo i chyba jest zatkane. I dlatego nie chcę odpalić, bo paliwo nie idzie. Mhm, prawdopodobnie zatkane.
O! Czyli to może być to. O! Teraz paliwo idzie. No i dobra. I co teraz? Składamy? Czy tutaj coś jeszcze pogrzebiemy? Dobra. Zamontowałem. I tutaj was zamontuję. I wy będziecie tutaj lukać, kukać, co się dzieje. Zaraz zobaczymy. Kurde, fajnie jakby zadziałało. Jakby było. Luken kuken. Zobaczymy. Niestety, ale porażka. Ajajaj. A, trzecie podejście, już myślałem, że zatkane to było i odpali, ale tutaj jest dupa. Nie dało mi to spać, wiecie co? Kurde, ostro się złapie. Nowy ten, nowa świeca i przerwana. Przegrzało ją albo coś wcześniej. Jak tutaj złapałem szczypcami i złączyłem, ją podłączyłem i działa. Czym ja to mogę zlutować? Spróbuję to zlutować. Może będzie trzymało. Bo ten, ten, no ten komputer powiedzmy w Webasto na pewno mi rozłącza i tak dalej. Może lut wytrzyma. No bo teraz ropa idzie, wszystko idzie, a dlatego nie chciało załączać. A wcześniej zatkany był ten przewód od ropy, od paliwa i chyba się przegrzewała świeca i może dlatego pękła, nie? No, więc spróbujemy to zlutować, zobaczymy. No i tak sobie to złapałem i spróbuję to zlutować. Ciężko będzie na pewno, kurde. Ojeju, nie mam takiej świecy, trzeba to zamówić jak coś znowu. Nie chcę czekać, ja chcę, żeby działało. Hmm. I tak to zacisnąłem jedna trzecia świecy. Zużyłem tutaj środek odłączenia kabli. No i działa jak na razie. Zobaczymy, wsadzimy czy odpalimy, czy wejdzie. Ale jak coś lukniemy. Udało się wkręcić. Ała. Zobaczymy. Ech, kurde, nie mogę się.
Idzie paliwo. Teraz jest tylko jedna trzecia świecy, nie? Oj. Nie. Nie chcę, kurde. Dobra, kolejna próba. Tamto nie poszło, bo się rozpadło, dlatego tutaj wyrwałem u góry. Czekajcie. Dlatego tutaj wyrwałem u góry i tutaj rozwierciłem i wsadziłem ten zwój tako. Odpalimy, zobaczymy, czy będzie hulało. Stać, stać, nie bać się. Mm, no i to. Grzeje. Działa i grzeje, dobra. Czyli ładujemy do mecalaka. Dobra, kolejna próba. Świeca działa. Dym leci. Dawaj paliwo. O tak, działa świeca. Oho, zobaczymy.
Fu. Działa! Uhu! Wlatuje powietrze. Leci ciepłe powietrze tutaj. Czyli działa, sukces! Yeah! Haha! Pełna moc, panie kapitanie. Leci ciepłe powietrze. Elegancko. A więc ogrzewanie działa. Teraz tak się zastanowiłem. Ciekawe, gdzie ja mam tamtą starą świecę. Kurde, myślę, że w busie mam albo gdzieś. Eee, bo tam też był taki zwój, bo tutaj tak naprawdę działa teraz jedna trzecia świecy. I no na razie to wystarczy, ale chyba trzeba będzie nową zamówić i wstawić. Najważniejsze, że działa. Teraz będę musiał tylko dokupić te, te rury, bo wcześniej jak nam się instalacja zajarała, to jedna idzie tutaj i tutaj jest taki yy, rozgałęźnik i jedna wchodzi tam, gdzie idą wszystkie główne kable, żeby ogrzewać. I ona tutaj idzie w tym tunelu, idzie, idzie i wychodzi tu, nie? Ogrzewanie wtedy na szybę. No, więc będę musiał to zrobić. Bo raz jak jechałem, wtedy było zimno, no szyba zaparowana i trzeba było nawet otworzyć okno, nie? Żeby szyba odparowała. No, ale teraz działa subcio. Subcio, ale i tak muszę je wyciągnąć, żeby te kable, bo jak widzicie tutaj tak podrutowałem kable, tam pościskana, to trzeba już zrobić tak, jak powinno być, nie? Żeby nie było jakichś cyrków, że się kurde koparka zajara albo coś. Już tego nie chcę. Już tego nie chcę. No i kolejna tylko sprawa, taki pikuś. Muszę zrobić wycieraczkę też, bo tutaj jest te ząbki, one nie trzymają i to się obraca. A wycieraczka, no naprawdę bardzo ważna rzecz. Może od T cztery by pasowała. Części od T cztery w Mecalacu. Czy może być lepszy miks? Chyba nie. Dobra, dzięki za oglądanie. Teraz się żegnam. Wczoraj się żegnałem i dzisiaj też się żegnam, ale fajnie działa, działa. Dobrze się uparłem na tą świecę, na tą próbę i tak dalej. Wczoraj chciałem sprawdzić tą świecę, ale nie odkręciłem. A mogłem już wczoraj odkręcić, ja bym wczoraj bym to zobaczył. A najważniejsze, że hula. I podejrzewam, że kiedyś też komuś zgasło.
I po prostu paliwo nie dochodziło. Świec nie odpalało webasto, czujnik płomienia nie wyłączał świecy i się przegrzewała i dlatego kończyła swój żywot. Dobra, dzięki za oglądanie, na razie, trzymajcie się.